Powiem wam tyle, że jest naprawdę grubo i bardzo, ale to bardzo dużo moich widzów podesłało mi królewskie bitwy zrobione na moim kodzie, kodzie króla i powiem wam, że nie mam pytań, nie mam pytań, jeden gościu rozjebał system. Mogę go nazwać drugim królem. Drugim królem i naprawdę jak zobaczycie te jego battle, no powiem wam, gościu ma jaja. Gościu ma jaja i to konkretne, ale pierwsze co, zobaczcie. Zobaczcie, co do mnie napisali, zobaczcie, ile osób, no mamy 10 batelek, przelecimy je na szybko, no i zobaczycie konkretne dropy. Konkretne dropy i zobaczcie to. Pierwsza batelka. Pierwsza batelunia, 58 ziko, underek na 3 osoby, dwie skrzynie, USP i Glock Case, USP i Glock Case na buście i mamy AWP Case na buście za 33 ziko. Dwie pierwsze skrzynie. No nic nie dały, nic nie dały, Michael na prowadzeniu i zobaczcie, skrzynia za 3 dyszki, wypluwa AWP Fade. Wypluwa AWP Fade i to jest naprawdę potężna batla za 6 dyszek, niecałe. Niecałe 6 dyszek, oczywiście. Każdemu z Was dziękuję za grę na moim kodzie, nie każdemu odpisałem, ale widziałem Wasze wiadomości, dlatego Wam te batelki tutaj pokazuję i dziękuję za grę na kodzie, doceniam i lecimy do kolejnej batelki. Lecimy do kolejnej batelki i zobaczcie to, batla za 250 ziko, 3 osoby, szerdzik. Szerdzik. Szerdzik, zobaczcie, mamy tutaj skrzynię 3%, nie są to 5%. Na końcu jest Champions Trophy, no i zobaczcie, druga skrzynia nic nie daje. Przyspieszymy sobie do trzeciej. I trzecia skrzyneczka dała emeczkę Coalition za 150 ziko, czwarta dała emeczkę Living Color, no i piąta skrzynia dała emeczkę Coalition. Ale fabrycznie nową, skrzynia za 3 dyszki i myślę, że możemy przyspieszyć. No zobaczcie, jaki tutaj piękny szerdzik się ułożył. Generalnie za dwie stówki, no widz sobie zrobił kostkę. Kostkę. Myślę, że kostkę, jak wymienił te skinki, bo dostał kuźwa UMPK za 7 stówek, te UMP takie dosyć średnie, ale myślę, że to wymienił. Lecimy do kolejnej batelki i kolejna batelka, zobaczcie to, Gallery Case za 9 ziko, shared na 4 osoby. Shared na 4 osoby. Dał Kukri Fade'a fabrycznie nowego w StatTraku i generalnie batelka za dyszkę dała Nawaję Knife Slaughter mojemu widzowi. No powiem wam, że za dyszkę to jest naprawdę kolejna powalona królewska batla. Za dychę. Za 10 ziko na szerdzie zrobił Nawajkę Slaughter, stary, gratuluję. Lecimy do kolejnej batelki, która jest naprawdę potężna, bo zobaczcie to, I am Case. 34 ziko, jedna skrzynia. No wypluwa, wypluwa Glocka Fade'a. Kolejna tania batelka za 3 dyszki wypluwa Glocka Fade'a, no ja naprawdę nie mam pytań. To jest fart, to jest fart. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, a to są mega fartowne bitwy.
Ale dobra, kolejna. Kolejna przed nami batelunia. Mamy skrzynię tutaj 5% i na sam początek w ogóle 1 3% za 22 ziko, a tak to mamy 4 za 33 ziko, 5%. No i zobaczcie, 3 gloczki. 3 gloczki Gamma Doppler. Mamy jeszcze Glocka Snake Attack i jeszcze czwarta nic i zobaczcie, piąta skrzyneczka. Też nic, ale widz zgarnął sobie dwa gloczki Gamma Doppler, no i łącznie zgarnął konkretną batelkę za 150 ziko. Standardzik na 4 osoby. No standardzik na 4 osoby, ale z tych gloczków można zrobić kosę, glowsy i jakiegoś kałaszka taniego. Ale dobra, kolejna batelka przed nami za 15 ziko, shirt, 3 osoby. Znowu sherdzik, no znowu podział. Pierwsza skrzynia niestety nic nie dała, no ale zobaczcie, 1% Gamma Doppler za 11 ziko. Dwa gloczki. No nie jest to jakaś mega konkretna batla, no ale w sumie jak sobie 15, no to zobaczcie, zrobili sobie jakieś tanie skinki. Lecimy do kolejnej batelki, Underek. Underek na 4 osoby za dyszkę. 1% Gamma Doppler. No i tu się ułożyło naprawdę idealnie dla tych dwóch osób. No zobaczcie to. I dla mojego widza, i dla jakiegoś gościa nak. No i zobaczcie za dyszkę. Dwa fajne skinki. No kałaszka idzie już fajnego wyciągnąć. Lecimy do prawie przedostatniej batelki, bo zaraz będą potężniaki i będą battle drugiego króla. No drugiego króla, jak zobaczycie, co on tam jebnął, to naprawdę nie dowierzycie. Ale zobaczcie, trzecia, gold case'ik, czwarty. Czwarty chyba tutaj coś wypluje, jak dobrze pamiętam. Dokładnie, druga najlepsza naklejka Smoja Gold. No i ostatni gold case już nic nie dał. No i zobaczcie, szerdzik za 132 ziko. Daje Glocka, smoczy tatuaż dla mojego widza. Mógł sobie wziąć przykładowo za niego koskę, więc też kolejna zajebista batelka. No i powiem wam tak, lecimy do Królewicza. Do Królewicza, zobaczcie, co on odjebał za battle. 32 kloce. 32 kloce. No gość rozjebał system. Gość rozjebał system, tylko najlepsze jest to, że to jest jego pierwsza battle. On wcześniej robił jakieś batelki, wszystkich mi nie podesłał, generalnie podsyłał mi, tak jak napisał, najlepsze battle. Najlepsze w jego wykonaniu. No i powiem wam, że naprawdę gościu miał jaja zrobić battle za 3 dyszki ponad na underdogu. Na 3 osoby. Na 3 osoby tylko, no zobaczcie, zobaczcie, co on tutaj pozgarniał, nie? Dwa motylki z Breakouta, AWP Lightning Strike. No i niestety ta pierwsza batelka, którą wam właśnie pokazuję od niego, no jak widzicie, nie wleci na jego konto. Mogę już zaspoilerować, pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, nie zawsze się wygrywa battle. No ale zobaczcie, zobaczcie te dropy, zobaczcie tą chorą battle, no tutaj prawie stówka, prawie stówka, no prawie stówka tutaj jest, ale niestety nie dla mojego widza. No i taką pierwszą batelkę mi podesłał, powiedział, że no jedna z ciekawszych. Podesłał mi dwie dosyć ciekawe battle, ale przechodzimy do ostatecznej bitwy. Do ostatecznej bitwy nowego królewicza. Zobaczcie. Anderek na 4 osoby, dwa sniper case'y na buście. Dwa sniper case'y na buście i zobaczcie to. Pierwsza skrzynia, ja gadam, kuźwa, co on mi podesłał, nie? Bo tutaj jakieś naprawdę śmieci. No wpadły śmieci totalne.
Batla za 8 stówek. Dwa sniper case'y na buście. I wleciała AWP Gungnir Minimal Wear. No ja wam powiem, nie mam pytań. Nie mam pytań co do tej batelki, no po prostu nowy król. Stary, dzięki za grę na kodzie i gratuluję takich powalonych dropów. No i powiem wam, że my dzisiaj na sam początek chyba zrobimy sobie też batelkę z tymi sniper case'ami na buście. Ale zobaczcie, nie mam już piątki, nie mam redline'a i nie mam sport glovesów amfibiusów. No ja sobie to rozegrałem, ale niestety nie pykło. No niestety, niestety nie pykło, dlatego sprzedaję tą M9 Autotronic. Przypominam też o złotym rozdaniu, paru skinów już nie ma, ale ja myślę, że dzisiaj jak uda mi się zgarnąć jakąś batelkę, to wam coś jeszcze dorzucę. Nie ma AWP, nie ma Bloodsporta, nie ma też Gut Knife'a. Ale dalej jest Gloczek za 8 ziko, Wulkan za 15, M9 za 5 dyszek, Kałach za 8 ziko, Paracord za 25 ziko, Karambit Case Hardened za dyszkę. Za dyszkę do zgarnięcia z moim kodzikiem, pamiętajcie ale, że te skiny zgarniacie razem z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie. Dodatkowo strona jest tylko dla osób pełnoletnich, musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać i nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ ciężko trafić najlepsze przedmioty. Pamiętaj o tym. No i za 8 ziko macie jeszcze print streama, żeby zagrać na moim kodzie, klikacie sobie ten zielony plus, wpisujecie kod vaxes, otrzymacie darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. Jeśli udałoby Wam się coś zrobić, jeśli byście przegrali, to możecie się tym pochwalić u mnie na Instagramie, ale dobra, robimy to. Robimy to samo, co widz. Damy sobie 5 sniper case'ów na buście na sam początek. Damy 3 skrzynie 4% long dog. Damy sobie na farta 50, 50 AK, AWP i M4. No i dobra, damy sobie tak. 3 breakouty, 2 Feniksy, 2. Damy jednego All-Stara, damy jedną tą Champions Trophy, damy jedną Hydrę i na sam koniec dopierdzielę mocarza, damy sobie 2% motylek Emerald. No i robimy takiego Undera. Robimy Undera za 12, no widz zrobił battle za 3 dychy, więc ja nie będę tutaj gorszy, ale też nie będę aż tak szalał, chociaż jakby był Mergani albo Isamu, to bym mógł. To bym mógł, ale dobra, robimy battle za 12K. No i zobaczmy, czy ten Underek siądzie na moje konto i czy Sniper Case'ik też coś takiego fajnego da, jak dla mojego widza. No zaczynamy średnio, chociaż no AWP Long Dog to jest dobry drop z tej skrzyni. No i Digielek Printstream też nie najgorszy. Trzeci Sniper Case. No mógł już wlecieć ten gloczek tutaj na środek. Ale jeszcze dwa Sniper Case'y. O kuźwa, no dobra, gangnirki chyba nie będzie, no chyba że ostatnia zaskoczy. No nie, nie zaskoczy, jest USP Printstream i Scout, no i niestety po pierwszych 5 skrzynkach no mam najwięcej. A jest to Underek i nie układa się to dobrze, ale może te 4% skrzynie 4% rzucą coś jeszcze. Jakby ta Long Dog wleciała dla Alexa, to już by było dobrze.
No i do 3 razy sztuka niestety prócz Hiperbestii nic nie wleciało. Zobaczmy skrzynię 50 na 50. No później wjeżdża Jester, więc batelka nie jest jeszcze przegrana. No ale zobaczmy, może coś wleci. Jest redlining dla Alexa. No zawsze coś, ta AWP Redline ze skrzyni 50 na 50 jest spoko. No jeszcze jakby jakiś print stream wleciał albo coś byłoby lepiej. No ale dobra, mamy Jesterko. No już pierwsza kosa niestety, ale przeleciała na środku. Drugi breakout. Mamy Cyrexa. Jeszcze w StatTraku, ja pierdzielę, dobra, do 3 razy sztuka, będzie już coś? Nie będzie, no nie będzie żadnego motyla. No i niestety zwycięstwo tej batli oddala się i to strasznie, te zwyklaki nie dają nic na tym Jesterze. Ja pierdzielę, tylko Redline. Minimal wear, no szkoda, że to nie jest StatTrak, ale... Aha, i All Star Case też tak naprawdę dał najlepszą naklejkę to Astralis Londyn. No nie, no tutaj dla Alexa musiałoby coś wjechać teraz, może glowsy? O, nie ma glowsów, no i dobra, 2%. 2%! Nawet gloczek. Nie ma nic. Nie ma nic i ten underek naprawdę tragiczny. Powiem szczerze, tragiczny. Możemy go sobie tylko podsumować tą emotką, bo wyszła tragedia. Kliknijmy sobie 3% autotronika. Może tutaj wjedzie M9. Oj, M9 niestety nie będzie. No i dobra, jak tak sobie myślę, sprzedam M9 Fade. Sprzedam M9 Fade i zróbmy jeszcze też szerdzika. Bo w sumie szerdziki widzów tam ładnie dawały. No nie wiem, czy widzieliście. Kto oglądał, to oglądał ten początek cały. No to te szerdziki naprawdę ładnie dały. I myślę, że możemy tutaj zaatakować jeszcze tymi zwyklakami, bo one w sumie zupełnie nic nie dały. Damy sobie tą hydrę i damy jeszcze raz 2% motylek Emerald. I zrobimy takiego sherda, bo w sumie wszystkie sherdy ostatnio mnie zawiodły, więc może to jest ten dzień. Ta pora na po prostu potężnego szerdziaka i tutaj się konkretnie podzielę. Przynajmniej mam taką nadzieję. No zaczynamy kiepsko, bez emeczki Night, jest tylko Stiletto Knife Rust Code. Zobaczmy, co ze skrzyni z awupkami. Śmieci ty, widz na buście trafia kuźwa fejda, chociaż ten long dog fabrycznie nowy, no to chociaż tyle. No Bowick, tutaj jest szansa na motylka w Dreams and Nightmare, ale niestety mamy Bowicka. Szkoda, że to nie był motylek, to już by ten shirt, no miał jakieś ręce i nogi, na razie, no na razie średnio. Miejmy nadzieję, że z breakouta chociaż dwa motylki. Chociaż dwa. O kuźwa, z pierwszej nie ma nic, no i może teraz jakby dwie kosy wpadły. Najtańszy motylek jest za czwórę, więc coś by było, ale niestety, no byłem blisko, byłem blisko. A co z Feniksa?
O kuźwa, ty 3 AWP Asimov. Wszystkie w StatTraku. No jest Titan, ale 2.15, więc to nie jest dobry drop. Mogło wypaść holo. I Pandory. O! Crimson Kimono Minimal Weary. W końcu Hydra jebła czymś konkretnym. No i jeszcze jedne, Pandory. Nie ma, kuźwa, Crimson Kimono, dojebane glowsy i jeszcze motylek? Jakby wjechał tu jeszcze motyl, to byłby naprawdę potężny podział, ale tragedii nie ma. W końcu Szerdzik naprawdę ładnie rzucił. Mamy w sumie emeczkę Night, mi zostało 7 dyszek. Dobra, sprzedaję. Sprzedaję to i spróbujmy otworzyć 15 skrzynek Hydra. Jakie to były glowsy? Aha, w sumie fabrycznie nowe. No jedne z lepszych, ale jakby wpadły fabrycznie nowe. 8 dyszek. 8 dyszek, ale dobra, otworzymy 15 zwykłych. 15 zwykłych, jedną otworzę na Jesterze na farta. Ale zobaczmy, czy z 15 zwykłych no nie wpadnie nic. A jakbym jeszcze otworzył te 10? Ej, AWP Onitaji i Meczka Hellfire. To jest dobry drop. Mamy jeszcze Sugar Rusha w StatTraku Well Worn. I ostatnia. Co najlepsze w sumie ta AWP Onitaji, Meczka Hellfire i AK Orbit. Ej, nie ma tragedii. Jak na 10 skrzynek, no to coś tutaj dało. A jeszcze 10? Może trafimy jakieś dowalone glowsy ze zwykłej skrzynki jakby wjechały. To byłoby naprawdę grubo, no ale widzę, że nie, więc otworzę, dobra, jedną. Jedna hydra. O, ja cię pierdzielę. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Mamy Maka 10 Aloha. No i to nie jest niestety dobry dropik. A zobaczmy jeszcze dwa breakouty na Jesterze. Może wjedzie motyl. Wiedzie, dobra, wiedzie. Wiedzie motyl, nie przeleci. Mamy jakiegoś motyla. Może to będzie motylek Fade, może Crimson Web. Wanilia? Ej, dobry motyl jebnął, naprawdę konkretny. W sumie zobaczcie to, raz, dwa, trzy, cztery, piąty najlepszy motylek z tej skrzyni, zajebiście, jeszcze dwie. Jakby tutaj te dwa motylki wleciały przy jednym hicie, to by było naprawdę konkretnie, ale dobra, myślę, że czas na skina dla was. I zróbmy tego skinka dla was dzisiaj. Ej, a może jakąś naklejeczkę? Może jakąś naklejeczkę, bo ostatnio wam rozdaję skiny, więc może dzisiaj jakaś fajna naklejeczka wleci dla was, powiedzmy za 200. Myślę, że tak z 200. Jest LDLC Dreamhack za 300. A niech będzie, niech będzie, 300 ziko. 300 ziko Team LDLC leci dzisiaj dla was za 300. Żeby wygrać tą naklejkę, musisz zostawić łapeczkę w górę dzisiaj. Dwie łapeczki w górę, to będzie 80 groszy. Tyle je dobiecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, no to nie zgarniasz żadnego skina.
Więc lepiej tego suba zostaw. A dzisiaj w komentarzu, a dzisiaj łatwy komentarz. Dzisiaj łatwy, po prostu piszecie, co jedliście dzisiaj na obiad. No i w sumie tyle. I to będzie też chyba koniec, mam, tak myślę, mam 13, mamy motyla Titana i motyla Emeralda. No motyla Emeralda to ja bym sobie za coś, myślę, zamienił, ale spróbujmy sobie jeszcze jebnąć może Underka i damy takiego Undera. Luxurious, damy te 3 sniper case'y, Radiationa, Anarchię, damy sobie Ametysta dwa razy, Porcelankę 1% Emerald, robię jeszcze takiego, nie, standardzika. Standardzika. Jebnijmy standardzika, bo to są dobre skrzynie pod standarda, niekoniecznie pod Undera, jedynie jedna fajna skrzynia pod Undera to jest ta 1% Emerald, ale wątpię, że akurat wleci motylek i zobaczmy, jak zaczniemy. No zaczynamy średnio, najgorzej niestety, najgorszy skinek dla mnie. No tutaj już dobry drop, sniper case'ik dobra, dał nam AWP Long Dog Minimal Wear, jest spoko. Meduza przeleciała, jakby mi meduza z buścika wleciała, byłoby zajebiście, ale niestety. Uuu, Snow Leopardy. No i samo wychodzi nam na prowadzenie tymi Snow Leopardami. Mamy Gloczka, no to jest w sumie najlepszy drop, więc spoko. Anarchia na buście. P90. Szkoda, że ten 5-7 nie wleciał, bo on chyba kosztuje z 5 stówek. Oj, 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 karambit dla Isamu. No i dobra, tracimy prowadzenie i to konkretnie. Motylek z ametysta na busta na buście, wracamy na prowadzenie i karambit. Ja pierdzielę, nie ma karambita, ale 1%? Nie ma nic, zgarniamy tego standardzika. Zgarniamy tego standardzika. No i ten standardzik jest naprawdę konkretny. Myślę, że skina dla Was dam w przyszłym odcineczku, ale no coś tutaj mamy. Motylka jeszcze zablokuję, to sobie sprzedamy, ale w przyszłym odcinku i to by było na tyle. Na razie.